Witam serdecznie w kolejnym odcinku Co Nowego Holandia. W poprzednim nagraniu omawialiśmy kwestię ulgi abolicyjnej, kwestię zniesienia ulgi abolicyjnej i jej konsekwencji, pojęcie rezydencji podatkowej. To nagranie jest praktycznie kontynuacją poprzedniego nagrania, gdyż otrzymaliśmy wiele zapytań od naszych widzów dotyczących kwestii, jak podać zmiany rezydencji podatkowej w Polskim Urzędzie Skarbowym. Przypominam, że można nas znaleźć na portalu ogłoszeniowym fachwork.eu. Oczywiście zapraszamy do dołączenia do nas. W pierwszej instancji należy się zarejestrować na portalu fachwork.eu. Następnie wejść na forum i tam znajdą Państwo naszą grupę Co Nowego Holandia i tam również zamieszczamy wszystkie nagrania z naszego portalu. Dziś, jak już wspominałam, będziemy rozmawiać na temat, jak podać zmianę adresu, rezydencję podatkową holenderską do Polskiego Urzędu Skarbowego. I oczywiście zachęcam do zapoznania się z naszym poprzednim nagraniem o uldze abolicyjnej, rezydencji podatkowej, gdyż te pojęcia w tym nagraniu nie będą już więcej omawiane, a na pewno są to pojęcia istotne, jeżeli chodzi o samo podanie rezydencji podatkowej. W związku z wieloma zapytaniami dotyczącymi poprzedniego nagrania postanowiliśmy wykonać parę telefonów do różnych polskich urzędów skarbowych z zapytaniem, jak to wygląda ze strony polskiej, jak polskie urzędy widzą podanie zmiany adresu, zmiany rezydencji. Udzielono nam informacji, iż najlepszym sposobem w pierwszej instancji jest zmiana adresu w Polskim Urzędzie Skarbowym za pomocą formularza ZAP-3. Oczywiście takowy formularz dołączymy do tego nagrania. ZAP-3 można podać w formie listu lub w formie elektronicznej. Więcej na temat formy elektronicznej znajdą Państwo na stronie www.gov.pl.
Proszę pamiętać, iż zmiana adresu w Polskim Urzędzie Skarbowym niesie za sobą pewne konsekwencje. Mianowicie będą Państwo zobligowani do aktualizacji adresu w przypadku zmian. To znaczy, jeżeli Państwo na przykład przeprowadzą się z jednego adresu na drugi na terenie Holandii, wówczas Polski Urząd Skarbowy musi zostać o tym poinformowany. Kolejną kwestią dość istotną jest fakt, iż w wielu przypadkach Polski Urząd Skarbowy odmawia wydania zaświadczenia, jeżeli podatnik ma adres zagraniczny. Nie wiemy, dlaczego tak jest, jednakże wiele urzędów skarbowych sprawia dość duże problemy w tej kwestii. Stąd nasza sugestia, prosimy najpierw pobrać zaświadczenie, a dopiero później ewentualnie zmienić adres. Przeanalizujmy proces dalej. Podaliśmy zmianę adresu do Polskiego Urzędu Skarbowego i być może proces na tym się skończy. Ze strony polskiego fiskusa nie będzie kolejnych zapytań, a być może rozpocznie się etap drugi, kontrola przedstawionych danych i wówczas rozpoczyna się wszczęcie postępowania z Urzędu Skarbowego, które następuje w formie postanowienia, o którym zostaną Państwo pisemnie poinformowani w drodze zwykłego listu. Jednym ze sposobów zmniejszenia prawdopodobieństwa dodatkowej kontroli ze strony Polskiego Urzędu Skarbowego jest przedstawienie dokumentu ZAP-3 wraz z certyfikatem rezydencji podatkowej. Więc jest to ta druga opcja, czyli mogą Państwo wybrać pierwszą opcję, tylko ZAP-3 i czekać na decyzję Urzędu Skarbowego, lub drugą ZAP-3 z certyfikatem rezydencji podatkowej z Holandii. Oczywiście możemy Państwu pomóc w tych wszystkich kwestiach. Zapraszamy na naszą stronę erozliczenia.nl. W kolejnym nagraniu będziemy rozmawiać o zaświadczeniach z Polskiego Urzędu Skarbowego, dlaczego są tak istotne, dlaczego zostały wprowadzone i dlaczego dość często holenderski Urząd Skarbowy wiarygodność takowych zaświadczeń podważa. Jednakże o tym więcej w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę.